Widzowie, dziś jesteśmy z Zu- Zuzią i dziś będziemy y, losować ten.
Siemaneczko. Losować. Kategoria.
Losować kategorię.
No to jaka?
Jeśli, jeśli nie wiecie, no to po prostu y, losujesz kategorię, na przykład teraz mi się wylosowało hyper doładowanie i nam musicie wybrać coś, to macie hyper doładowanie albo hyper doładowanego skina.
E, tak.
No, no i a więc, a, no, a więc po prostu jakie są kategorie, a więc a więc zaczynamy. Dobra, ty, ja wylosowałem hyper doładowanie.
Dobra.
I się last root. Nie. Hajs. A więc musimy wybrać hiperdoładowanego skina. Wchodzimy do Brawl Stars.
Hej, hiperdoładowanego?
Hiperdoładowanego. Ale będziemy oddzielnie, y, ok?
O. Tak.
Oddzielnie. I będziemy sobie mówić, jakie skiny mamy, ok?
Mhm.
Ok? Dobra, ma, mamy z sobą. Bie, ja biorę Kenjiego.
Nie, nie gadaj.
Patrz, mam na nim jedenastą moc i hyper, no i mam, patrz, jakiego skina. O, do tego, bo on był za darmo, pamiętasz?
No.
Taki fajny skinek. A ty masz hyperkę, to możesz, to czekaj, kto, to możesz sobie ten.
Co?
Ja nie wiem, kogo możesz użyć, ale dobra. Jak masz taką kazę, no to okej. Dobra, no to gramy na...
A to ja tam wolę.
No to gramy na...
Na... Nie, nie, na... Knockout.
Może na dawaj zbiór klejnotów, dobra. Zbiór klejnotów, okej? Dobra.
Ej, co się stało?
No bo ja opuściłem.
Dlaczego?
Bo musimy niestety oddzielnie grać, bo pamiętaj, pamiętasz, że widzowie nie będą czekać milion.
A, no to trzy, dwa, jeden.
Ja już zagrałem, tylko że znaleziono graczy trzy.
A mi od razu sześć.
No, ach, a wyszłem jak było sześć. Dobra, dobra. E, to już jest naprawdę sigma. Wyszłem jak było sześć.
Ja nie mogę.
Tak, wyszłem jak było sześć.
Dobra, no to sprawdzę, czy ja wygram. Czy przegram.
Ej, dobra, fajna mega mapka, taka cukierkowa. Ja mam cukierkową mapę.
Serio? U mnie też właśnie.
Patrz, jaka cukierkowa mapa fajna.
U mnie też, mega fajnie, jak guma balonowa wojanki. <laughs>
Dobra, ale weź nie gadaj takie rzeczy.
Wiem.
Ej, bo ja mam netu, mam brak.
Jak na tu, no pewnie tutaj nie ma za dużo na
Netu. To prawda.
pomieszczeniu u mnie.
W tym pomieszczeniu. Ujej, w pokoju jesteśmy, a tam nie ma za dużo netu.
O, nie ma, nie ma, nie ma.
Właśnie mogę to udowodnić, że cały czas mi się laguje. Dobra. A tak, Jessie, mam cztery. Nie, no proszę cię, Baz, no. I jeszcze Baz ma hyper doładowanego skina.
Na serio?
Tak.
Wow.
Ma pierwszego hyper doładowanego skina, czaisz?
Ja.
Pierwszego hyper doładowanego. Dobra, czekaj. Robię tak.
Ja zrobiłam hyper.
Usuwam dziełko, dobra, robię tak.
O nie! Bo ja mam mega mało netu. Dzięki temu nie pokonałem baza. Ojeju! Ten net mnie denerwuje.
Ej, ja też teraz nie mam na to. Ja też.
Mi też teraz nie ma netu. No matko!
O, o, ja wygrałam.
U mnie jeszcze nie wygraliśmy, ale niestety musimy w-, iść po klejnoty, bo oni zaraz wygrają. A nie możemy na to pozwolić. Nie możemy...
Epicki y, prezent. I mam, ja nie mogę, ile do otwierania.
Wiem.
Dobra. Bo zrobiłam trzy misje.
Słuchaj, ja mam hyper doładowanek. Hyper doładunkę.
Fajnie.
Czaisz?
Ej, mam sześćdziesiąt, sześćdziesiąt wiesz czego.
I patrz, co ja robię! Teraz każdego przyciskam, jak mam hyper doładowany skin.
No to już zrobiłeś?
Ja już wygrałem gry i to mam na dodatek gwiazdę gry.
Ja.
Ej, dobra, mi brakuje jeden. Dobra, mamy prezent.
Jaki?
I niedługo będę miał aż pięć. Bo brakuje mi tylko jednego pokonania i będę miał aż pięć prezentów.
Ja.
Ej, nie, bo ja nie, nie wybrałem kategorii. A nie, wyszłem. Dobra, idziemy do, na Spin Hell. Spin the wheel. Karnet, co się wylosuje? Las się wylosował.
Las?
Las, tak, las.
Ja to już biorę.
Ja wchodzę w Brawl Stars.
Może być ta, nie ta.
Ja, słuchaj, biorę lasowego Chestera. Tego Chestera, pan wiesz, o co chodzi, nie? Nie, patrz, ten Chester, nie? Wiesz, ten Chester. Dobra. I ciekawe, co będzie na, na mnie czekało. Jeden star drop. Co? Legenda! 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 Burgerkiem otwieram. Nie no. <laughs> Dobra, burgerkiem się nie otwiera. Proszę, jakaś fajna rzecz. Skin do Nani, który jest przeepicki.
Ej, no to jest mega, mega, mega fajne.
Mega, mega, totalnie skin epicki.
Ja, y, no to jaką mapę?
Patrz, ja biorę leśnego ducha, ten. Według mnie starcie.
Chcecie? Tak.
Duże jak las, po prostu wiesz, o co chodzi, nie?
No, to
Ale słuchaj, żeby nie było za łatwo, bierzemy gra solo.
solo? To trzy, dwa, jeden.
Albo nie duo.
Dwa.
Duo, duo. Ale ty już nie możesz wybrać.
Dobra, no, no solo dawaj już.
Matko Bosko.
Solo wziąłeś?
Ja wziąłem duo.
No.
Tak, wziąłem duo i mam Mortisa, mam Mortisa.
No.
Nie ma źle, nie ma źle. Prawda? I to jeszcze na maksymalnej mocy Zuzka.
Ej, nie. W ogóle...
Tylko że ten Mortis się nie rusza, robię awka.
Ja w ogóle na niej to jestem mega słaba.
Ja jestem dobry. Mam na niej jedenastą moc i hypera.
Ja w ogóle nawet y, pe, prawie po y, koło parę y, par. Jejku, co robię?
No ten, wiesz. A ja mam jedenastą moc na Nitę. Bardzo lubię Nitę. Bardzo lubię Nitę. Tak szczerze.
Nie no, Dynamite jeszcze mnie goni. To jest
A, a ty co wybrałaś? Bo jestem ciekawy.
solo, solo, bo ty kazałeś solo.
No tak, ale jak je przebranie? Słuchaj, nie miałem netu i przegrałem.
Widzę po prostu zwyczajnie.
Nie miałem netu i przegrałem, wiesz? Aha, znów! Dobra, ja muszę ten... Ale słuchaj. Ja żadnego ten, ja żadnego killa nie zrobiłem. Żadnego killa. Czaisz?
Nie.
Dobra, nareszcie, no. Dobra, wchodzimy po kolejną kategorię, bo to wszystko o niej zależy. I dobra, losujemy.
Ej, bo ja dostałam sama.
Lato!
Lato?
Czyli...
Lato bez wojenków to nie lato.
Nie, nie śpiewaj tego.
To to.
Ja, słuchaj.
Epicki. Ej, druga w nocy jest.
No wiem, druga w nocy mnie też to tam dziwi. Możliwe, że próbuję swój rekord i w ogóle nie spania. No dobra, ale mamy lato, lato bez lato.
No.
Bardzo lubię Leona, a więc może Leona wezmę. A miałem tygrysa Leona.
Ja biorę Jessie. Ja biorę Jessie.
Jezu.
Ja biorę Jessie, bo tutaj mamy...
Ej, biorę rekina Leona lub Dino Leona. Ja chyba biorę Dino Leona.
Ja mam najbardziej takie na lato jest taki bardzo mega dobry.
Nie.
Ej, polecam ci Doja.
Ej, no, zapomniałem, że mam tego pirackiego Doge'a. Tylko że on jest taki, wiesz, piracki, nie taki ten. To ja wezmę coś innego.
Zadyma by byłaby dobra chyba, co nie?
Zadymę jest totalnie.
Fajno. To wziąłem zadymę.
Bierzemy zadymę i gramy Leonem.
Ale czy cztery?
Aha, ja już spaliłem, no.
No, no dobra, to nie.
Dobra, ale tym Leonem zrobię kill, killi dużo, nie? Killi dużo.
Ale ja się w ogóle... Ej, tutaj... Tam, tutaj była latowa e, ten okładka, no i tam była moja Jessie moja ulubiona.
Wiem, wiem. Bo wiesz, o co chodzi. Wiesz, że Jessie jest, wiesz, że Jessie jest na ten?
Ej, mam Mortisa. Na czym?
Na tym plakacie z Pierce'em?
Serio?
Ta Jessie, ten, bo takie, bo takie zazwyczaj ten.
Ej, w ogóle ja przegram, bo tutaj nawet nie da się ruszać, ani troszkę do piłki nawet.
U, u mnie niedługo będzie taki, wiesz.
Ja dawno nie grałam w Brawl.
Ja, słuchaj, mam Leonka, a więc Leonek jest dobrym nawet. Dobra? Nie, no przez ten neta akurat strzelałem, jak nie miałem netu, czaisz?
Ja.
Akurat strzelałem, a nie miałem netu. Akurat się z nimi biłem, a nie miałem netu. Strzelanie się z nimi biłem i nie miałem netu. Czaisz to?
Ja.
Dobra. Ej, nawet z El Primo można walczyć na blisko. O nie, Jessie mnie zabiła, ale ja ją też zabiłem. Barley, no co ty nie bierzesz piłki? Ej, dobra, ej, dobra, ja mam mega problem z netem.
Ja w ogóle... A ja zginęłam, już przegrałam.
Dobra. Ej, dlaczego no?
Co się stało?
No cały czas nie mogę się ruszać.
Ja na pewno.
Dobra, już mogę. Dobra, no.
Masz jednego gola?
Mam hipera, mam hipera. Nie, nie mam. Ale wiem, że zabiłem Jessie.
No.
Tutaj po tej stronie fotela jest mega dobry net.
Zdanie.
Kurde, no może czasami może zaciąć, ale wiesz, o co chodzi. To tak rzadko.
No. Rozumiem.
Rozumiem. Nie no. Czemu podałaś mi? Ja akurat zginąłem.
No nie wiem, nie wiem.
No Griff mi podał, a akurat zginąłem. Czaisz?
Jak to, to mam podłączyć do telefonu?
Hmm. Dobra, bierz to. Berry.
Nie da się.
Berry, berry, dikus, debikus, bombikus.
Ja specjalnie sobie...
Dogrywka!
Co?
Słuchaj. To jest taki problem, bo słuchaj, mamy dogrywkę, mamy dogrywkę na razie.
Ja...
I może być tak, że z remis zrobimy.
Ej, ja idę zobaczyć, czy Bianka śpi. Idę zobaczyć, czy Bianka śpi.
Nie, nie, nie. To, to jest jakby coś jej siostra. Nie! Jessie, Jessie, Jessie. Jessie Goat.
Zamknij, zamknij. Zamknij.
Bo ja się strasznie.
Tak, ale mam porażkę, ale i tak mamy prezent. Dobra, rzadki.
A tam masz pięć prezentów na raz.
Kurde. Ale jak będzie cały czas rzadki, no to będzie mi przykro. Nie.
Już? Nie?
Mamy nową mega misję i za nią dostaniemy piętnaście gemów. Ej, dobra. Jeśli z tego Stardropa nie wypadnie legendarny, to jesteś goat.
Sigmą.
Nie, jest rzadki, jest rzadki, no.
Ej, jest legendarne, tak, jest legendarne.
I teraz go otwieramy i wyleciał Serge Astral.
Ej!
<laughs> Dobra, ale to był żart. Dobra, wchodzimy na następne koło.
A poczekaj, bo ja na, akurat nie chcę wiesz.
Wchodzimy na następne koło, Hide Lies. I teraz znów spinujemy. Karnet! Dobra, mamy karnetowe.
Pewna?
Karnet, karnet. I ja wybiorę przebranie, które było moje pierwszym karnetem. Gdzie miałem pierwszy karnet, wiesz?
Ja. Ale sorry.
I to był Heavy Kenji. Jeden z lepszych karnetów według mnie.
No.
A ja sobie założę ikonkę gracza, której wcześniej nie miałem.
Ej, niedługo musimy kończyć, widzowie, bo mi się niedługo telefon rozładuje. Niestety, widzowie. Więc trzeba się śpie- śpieszyć.
A więc dobra, ja biorę... Ty masz kapitana Karela? Ja go mam, ja go też mam. Ja mam jego dwie wersje.
Ale co wziąłeś?
Tylko jednego przebrania do Karela nie mam, czaisz? Ale to takie limitowane sporo przebranie. A więc nie dziw się, go nie mam. Po prostu to jest takie limitowane przebranie, które było naprawdę bardzo dawno temu.
O.
Jakieś cztery lata temu dosłownie, lub nawet pięć.
Ale ty, ty, ty jeszcze nie grałeś.
Tak samo ty.
Nie, no tak, ale ja grałam trzy lata.
Trzy lata to jest jednak też długo. Prawda?
No.
Nie utrącono połączenie.
Ja
A akurat byłem w takich tarapatach, że nie miałem w ogóle ten H P.
Ja na pewno przegrałam. Ja przegrałam.
Nie, nie!
Ja przegrałam.
Lola, ej dobra, ta Lola ma, nie ma I Q, bo ona strzeliła tam. Zamiast do góry tutaj.
Ja, e,
Lola nie ma I Q, Lola nie ma I Q, nie.
no.
Lola I Q nie ma.
Hmm. Nie, no ja z Edgarem walczyłem, ale oczywiście.
A ty masz nową y, tę okładkę na telefon?
No mam nową. Ale od świętek dostałem.
Nie. Fajnie.
Mhm. Ej, dobra, ja mam hipera, ja mam hipera.
Ej, dobrze.
Ja mam hipera, słuchaj. A więc ja go sobie zostawiam na takie, wiesz, inne rzeczy, nie? Nie, nie, nie. Lola, nie może tak być. Sorry, ale nie może tak być. Dobra, zniknął szybko. Kurde, to jest taka walka.
Totalnie.
U mnie jest mega walka.
Mnie też, ale ja wygrałam. Y, ale no
Hiper Malola, ale oczywiście pokonałem ją. Bo jestem Sigma Goatem.
No to...
Fanjack! Dobra, strzelałem gola. I dwanaście sekund jeszcze pozostało. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero i przegraliście.
Ej! Z epickim skina trafiłam.
Ale to jest rzadki. Na to jest kilka procent szans, bardzo malutko.
A co mnie to? A co mnie to? Y, Koło Fortuny.
Ja mam super rara. O kurde, jeszcze coś mam tu. sto punktów mocy, fajnie.
Dawaj, ko, koło Fortuny.
I wchodzimy na koło fortuny. I może coś wyleci. Dobra, wchodzimy na to, wiesz. Gdzie to było?
Po pierwsze.
Dobra. Wchodzimy tu. Ile jeszcze zostało? Bardzo mało. Nie, na razie nie, nie, bo to już było.
Nie no. Święta.
Oczywiście święta! Jakby nie mogło być inaczej.
To dobrze.
Święta, święto, nie? Święto to święto, no.
No tak.
Wchodzimy do Brawla.
Święta, święta, święta.
Święto, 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 święto.
O nie.
Co no nie? Dobra.
Muszę sobie skinka do tika.
Musisz. A nie masz żadnego świątecznego?
No mam na pewno, mam jakiegoś.
No, no. Tak mi się też.
Masz, masz. Pamiętasz, że masz Green Chatika.
Ja sobie jeszcze ulepszę Flika. Ulepszyłam.
Ja sobie biorę Spike'a. A zimowa mapa typowo, no to można powiedzieć, że jest hokej.
Okej.
Tak, hokej, hokej. Bo hokej się gra na zimę.
Ja lubię. No dawaj, trzy, dwa,
Ja już rozegrałem.
jeden.
Hmm. Dobra. Ostatnio był filmik z Brawl Starsa, gdzie wybieraliśmy ten.
Co?
Gdzie wybierałem, gdzie chat G P T z moim bratem ciotecznym ten. Ten chat G P T nam wybierał zadymiarza z naszym, moim bratem ciotecznym.
Ja.
Tak, tak było, tak było.
Mega fajnie by było.
Ja już to robiłem, a więc niestety tego na razie nie mogę zrobić, bo to by było za szybka druga wersja, nie?
O.
Nie, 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 nie. Oni już, dobra. Na szczęście się odbiło.
My jeszcze jednego gola.
My mamy na razie hokeja. I nikt na razie nie strzelił gola.
U nas też. A my strzeliliśmy dwa. I teraz trzeci gol.
Oj, oj, oj.
Robimy dalej.
A my na razie nic nie mamy, słuchaj.
I teraz y, pięć prezencików.
Słuchaj, pięć prezencików bardzo fa... Słuchaj, legenda prawie.
Mityczny!
No tak, ale tym szybciej... Zuzia, tym szybciej...
Tymon! Tymon!
O kurde, masz fajnego skina do Franka.
Dlaczego? Ej, ja miałam jeden tylko.
Mi kiedyś też się trafił z prezenta i to z epickiego przebranie.
Ja.
I to do dodatku świąteczne.
Ja.
Santa Stew. Lub Ho Ho Bu.
Ja.
Lub Ho Ho Bu. Chyba Ho Ho Bu.
Więc widzowie, niedługo chyba kończymy, tak?
No jeszcze jeden spin będzie. Tylko jeszcze jeden.
Tak, jeszcze jeden.
Ej, bo ja strzeliłem dosłownie z miliona metrów.
Ja.
Tak, z miliona metrów.
Ej, a skąd miałeś pięć prezentów?
No bo tą mega misję ukończyłem.
A, mega misja?
Tą mega misję, wiesz o co chodzi.
Była na serio jakaś mega misja?
No, są mega misje.
A gdzie jest mega misja?
Wchodzisz na sam początek. W samym początku.
Tu?
Tak, to jest mega misja.
A. A dasz mi tę ładowarkę?
Epicki. A ile?
Mam trzy procent.
A ja mam dziewięć. Proszę.
Dzięki.
Dobry przyjaciel.
Sobie podłączę i zaraz jak co będziesz robił.
Zuzka. Zuzka, i teraz spinujemy.
Dobra, ale ja zagram kolejną nutkę, to ja to.
Okej, ale ja sobie spinuję, okej?
Dobra, ok.
I to będzie ostatni niestety.
Tak, mi tak jasne.
Ale mam nadzieję, że albo Wielkanoc, albo Halloween, bo uwielbiam Halloween.
Sylwester pod koniec!
No serio? A dzisiaj, a dzisiaj jest po prostu nowy rok, więc chciałam wam życzyć y, nowego, fajnego roku.
Tak, Sylwester pod koniec.
No i tak dalej, tak?
Ja sobie szukam.
Żeby było fajnie.
Ryzykuję, oddaj na Majka, no i sobie szukam innego zadymiarza. Ej, dobra, czy ja właśnie znalazłem zadymiarza, który właśnie do tego jest prawdopodobieństwem?
Ja.
Patrz, Ziggy. Nie uważasz, że to może być dobre?
No, może być, tak w sumie.
Ale jeszcze coś może znajdziemy się, nie?
No.
Mam dużo skinów do Leona, więc sobie poglądam Leona skinów. Ej, Leon graficiarz, nie uważasz, że to pasuje?
No.
Bo takie fajerwerki są, wiesz. Nie? Dobra, biorę Leona graficiarza.
A wiesz, że teraz z tym Leonem gram?
Aha. Dobra, ale takie fajerwerkowe, no to myślę, że taka zadyma pod koszem jest tak, jak wcześniej mówiłem. Ale nie. Tym razem sobie wezmę pojedynki. Nie, napad. Napad sobie wezmę.
Dobra, ja wygram.
A słuchaj, to niestety będzie twoja ostatnia rundka na razie.
No, niestety.
Słuchaj, ja na razie gram w napad. I mamy Edgara, Colta i Leona. Dobra drużyna na napad.
Mhm. Dobra.
Mega dobra według mnie. Na daleko, są na blisko zadymiarze.
Ja sobie chyba ukończę te zadanie.
Wiesz, jaka jest według mnie najlepszy team na pojedynki?
No jaki?
Edgar, Kit i jeszcze ten. A potem Edgar, Kit to będzie Leon. Po prostu to jest najlepsza drużyna i według mnie po prostu tyle.
A.
Dlaczego akurat jak zabijałem Tika, no to musiało mi się wyświetlić to, że nie mam połączenia.
Nie wiem.
Mam nadzieję, że jakoś beze mnie sobie poradzą zrobić. Dlaczego jak jestem przy safety, akurat mi się ten zrobiło ten... O M G, O M G, O M G. Zaraz... No.
Nie no.
Będę na pewno za aktywny z nowym karnetem, bo będzie, wiesz, nowy karnet, nie?
Mhm.
I naprawdę uwielbiam te karnety, wiesz, o co chodzi, nie? Już nie macie o co walczyć. Ej, czajcie to? Czaisz to, że my, nasz safe ma sto procent, a ich ma dziewięć.
What the hell?
Tak. I zaraz. Ich ma zero, nasz ma sto. Ich ma zero, nasz nam ma sto. Nie no, bardzo rzadki, no.
Serio? To tak robisz.
No tak, ale kończymy. Pa, pa.
Pa, pa.